Witam was w ósmym już odcinku z mojej serii, w której łapię cheaterów na serwerze Netherstorm, a dokładniej na trzech jego trybach, z czego najbardziej skupił się w tym odcinku na trybie P V P, bo najwięcej mam z niego materiału, aczkolwiek inne tryby też się pojawią. Zapraszam do oglądania. No i pokazał, co miał pokazać. Chwila. No, na pewno pokazał no, no knocka. Podobno on tu jest odpalony. Sprawdzę od razu knocka. Tylko niech sobie stanie tak trochę dalej. Może być... No, niech sobie stanie. O! Nic nie odlatuje. Ciekawe, kiedy się domyśli. Chyba nigdy. Dobra. Czekaj, teraz? Ha! Wyłączył. <laughs> Dobra, mam cię. Mam cię. <clears throat> Tutaj mam chyba kolejnego pana deksowego z odpalonym knokiem. Tak, tutaj nawet Killaura wchodzi. No i po co ja tyle gadam, no? Aha. No to cześć. A, jeszcze Killaura wchodzi. Maxi. No, aczkolwiek na Killaury na razie tu nie widzę, ale... Aha, widzę jeszcze jeden. Emre Szpuka. Dobra. Tu sobie go uderzę. Tu jest kolejny. I ten. Tak, yy, ja i sobie nie zwalniam, dobra.
Kozaczek. Oj, chyba widzę pana No-Knoka i tak. Widzę pana No-Knoka. Jestem chyba kolejny. Tak. Widzę pana No-Knoka kolejnego. Tak, zaraz sobie sypnie go tutaj poknokam w ich stronę. Jak widać, on nawet od nich nie odlatywał. Będzie banik. Kolejny. No, skoczek. Zginąłeś. Ach, dobra, jestem na baniszu, to dobrze. Tutaj pan skoczek oczywiście nie odlatuje. I prawdopodobnie używa kilaury. No, zaraz zobaczymy. Eee, dobra. No, no na pewno skryptu na jakieś bicie i kilaura też tam jest. Do zobaczenia. O, o, jaj, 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 jaj. Zginął? Zginął. No, no, ale tutaj pokaz na spawnie. Killaura on. Stoi w miejscu, oczywiście teraz wyłączona. Szukał długo, szukał przycisku, którym się to wyłącza, albo po opcjach sobie grzebał. No, ale już widzę, tutaj ma już wszystko włączone, zaraz bota w sklepie i bana dostanie. To jest bardzo, bardzo, bardzo słaba killaura. Pan Puszka się odpalił? Chyba tak. No, knock. Chociaż nie wiem, bo tego prawie nie trafia. A jak już go trafia, to jednak nie, odlaku-, nie odlatuje. A dziewięć tysięcy punktów. Tam aurę było widać. Tutaj żrej sobie biegnie. No, tak oczywiście nic mu nie robi. Jest na niego w stu procentach odporny. No to, no, no ban. No tutaj chyba widzę kolejnego pana No-Knoka. Z panią Kilaurą widzę. Całkiem to jest możliwe. No, jedzenie w biegu też nie jest normalne. Można się udławić.
sześć sekund. Ale ktoś tu będzie miał bana chyba za no-knocka. No tutaj nie widzę osobnik wyręcza. No ale wcześniej dziewięć, teraz siedem tysięcy. No i to nie są lagi. I chyba tutaj kolejny pan diaksowy odpalony. A chyba jego pierwsze zabicie teraz było. Nara! Minecraft Marcin kropka P L albo Marcel. Jestem ślepy. I co nam tutaj? <laughs> Ban. Ten tutaj dzieciak? Albo ma lagi, albo jest odpalony, ale nie. On chyba jednak jest odpalony. Odpalony? Możliwe. To jest dosyć prawdopodobne, aczkolwiek już to jest bardzo i to bardzo prawdopodobne. No to cześć. No i mam tutaj pana z chestpvp, który, który najprawdopodobniej zaraz będzie, ale tam już dostał bana. Więc teraz i tutaj na serwerze, na trybie P V P zapewne też zaraz dostanie bana. I będzie z tym naprawdę bardzo pocieszony. Jak widać leci, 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 chociaż nie wiem co to za cofki są głupie. Ale normalne to on nie jest. Ja sobie już biorę go od razu do sprawdzenia. I wylogował się. No, szybko. Eee, pewnie mi wyskoczył. No, oczywiście. Aha, dobra. No, widać, widać aura. Cztery minuty temu frajer dostał bana na... Oczywiście dostał bana na P V P. Teraz sobie wszedł poczytać trochę na chestpvp i śmieć już ma bana. Podobno ten pan pozwala sobie na chudzunce, na no-knocku.
No to widać. No tak. Oczywiście aurę też sobie musiał pozwolić odpalić. Zaraz się zdewaniszuje, tylko będę musiał go dorwać. To on? To ranking by się zgadzał. To on. No, tutaj będzie ciekawa sytuacja, jeśli włączy aurę. Niestety zginął, może na respie zapomni się. Chyba się zapomniał, aczkolwiek tyle widziałem, że aż nic. Co widzę, mam niezłego odpała. Dobra, gdzieś tu był z takim niskim rankingiem. O, ten! To on. <laughs> Lama. No tutaj ten chyba pan diaksowy podobno jest odpalony, aczkolwiek musiałbym mu się dokładnie przyjrzeć. Chociaż wygląda, jakby bił na sześciu F P S-ach. No i się niestety spalił. Teraz knoka się sprawdzi. Aha! No tak. Dobra, nara. Dziękuję już za obejrzenie tego odcinka do samego końca. Jeśli Ci się spodobał, możesz oczywiście zostawić e, lajka lub komentarz. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mnie, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami z serii Z Życia Admina i prawdopodobnie z odcinkami live'ów od przyszłego miesiąca. Także do zobaczenia za tydzień, dokładnie o tej samej porze, we wtorek o osiemnastej. Widzimy się z kolejnym odcinkiem. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć.